Cześć, witajcie, z tej strony Szczyglu. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać typowego nakeda połączonego ze sportowym charakterem, czyli Kawasaki Z siedemset pięćdziesiąt R. Maszyna, która nie tylko świetnie wygląda, ale i za sobą niesie niesamowite osiągi jak na klasę Naked i do tego siedemset pięćdziesiąt. Dzisiaj zaprezentuję Wam też różnicę pomiędzy zwykłym Z siedemset pięćdziesiąt i troszkę droższą wersją, czyli moją Z siedemset pięćdziesiąt R. Więc w dzisiejszym odcinku z chęcią Wam od początku przodu motocykla aż do tyłu zaprezentuję te wszystkie różnice, pokażę Wam je i zapoznacie się z tym motocyklem. Najpierw na sucho się z nim zapoznamy, po czym pokrótce zabiorę Was trochę na przejażdżkę, posłuchajcie jak wydech brzmi, warunki jezdne jak wyglądają. Zapraszam Was do oglądania. Zaczynając od prostych rzeczy podstawowych. Oczywiście pojemność to jest siedemset pięćdziesiąt, jak sama nazwa wskazuje. Nie siedemset, nie osiemset, nie mylimy z innymi modelami. Yy, moc, którą pokazuje i ten model, i model zwykły bez R-ki, to jest sto sześć koni. Co do samych aspektów wizualnych, na których można by się skupić przede wszystkim, jest to lampa. Lampa, która już na pierwszy rzut oka daje nam pogląd, że jest to jakieś inne Z siedemset pięćdziesiąt, bo większość osób przywykło do tych tradycyjnych lamp Z siedemset pięćdziesiąt, które są ścięte w ten sposób, że lampa nam się robi bardzo taka trójkątna. Nie jest taka kwadratowa, jak teraz osobiście mi bardzo to nie pasuje, no nie wygląda to za estetycznie. Osobiście uważam, że mega ładnie to siedzi w R C, co daje też nam przede wszystkim te aspekty, o których mówię, wizualne, które na pewno ten przód poszerzają, powiększają jak na model siedemset pięćdziesiąt. Schodząc trochę niżej pod lampę widzimy dwie tarcze hamulcowe, e, na przodzie motocykla. Różni się to względem zwykłej wersji, że w wersji R, czyli mojej, posiadamy zaciski radialne czterotłoczkowe, gdzie w zwykłej wersji mamy je tylko dwutłoczkowe. Będąc z przodu, że tak powiem, za sterami motocykla, co widzimy przede wszystkim, to tarcze, yy, obrotomierza wraz z prędkościomierzem. Kolejna rzecz, którą się różnią, to jest to, to że tutaj mamy przede wszystkim R-kę, a normalne wersje mają po prostu białą. Przy przekręceniu zapłonu tradycyjnie to samo. Z przodu wygląda to mniej więcej tak. Będąc dalej przy przodzie, oczywiście jeśli chodzi o klamki, zostały wymienione przeze mnie. E, lusterka względem zwykłej wersji też są inne. Te są bardziej, że tak powiem, sportowe, jak to przynajmniej producent podaje, bardziej agresywne, zakrzywione. Komentarze są różne. Słyszałem, że wielu osobom się podobają, jak i wielu się nie podobają, każą je wywalić, coś dyskretniejszego. Może rzeczywiście są ciutkę za duże.
Nie mi oceniać, osobiście mi się super w nich widzi, dlatego nie planuję ich zmieniać. Będąc przy połowie motocykla, nie mógłbym wspomnieć o wadze, bo waga też jest ważna. Często tą klasę, zauważyłem, wybierają też kobiety, dziewczyny, które po prostu są mniejsze gabarytowo od mężczyzn, chcą stabilnie się poczuć i częstym pytaniem jest, ile to tak naprawdę waży. Model zwykły Z siedemset pięćdziesiąt waży około z płynami dwieście dwadzieścia cztery kilogramy. Czy dużo? Wydaje mi się, że tak. Model Z siedemset pięćdziesiąt R waży już dwieście dwadzieścia siedem kilogramów z płynami. Jest ta różnica trzech kilogramów. Czy ją czuć? Wydaje mi się, że nie. Wiadomo, dla mniejszych osób no to każdy kilogram może być istotny. Z kolejnych też rzeczy, aspektów wizualnych, to modele Z siedemset pięćdziesiąt zwykłych najczęściej były w jednej kolorystyce. Zielona, czarna, pomarańczowa i chyba biała. Modele Z siedemset pięćdziesiąt R już najczęściej były w dwóch kolorystykach i była, jak dobrze pamiętam, Black Edition edycja, czyli cały na czarno. A najczęstszymi dwukolorowymi kolorystykami było zielono-czarna albo czarno-zielona. Uważam, że dwie kolorystyki lepiej tu siedzą, fajne jest przejście z zielonego w czarny i z czarnego znowu na zielony. Oczywiście gusta guściki. Ten silnik producent deklaruje, że rozpędza się do około dwustu siedemnastu kilometrów na godzinę. Czy to sprawdzałem? Nie. Czy tyle się rozpędza? Podejrzewam, że tak, a nawet podejrzewałbym, że może troszkę szybciej. Do setki rozpędza się w około trzy dwie sekundy, trzy trzy sekundy. Wszystko zależy oczywiście od warunków jezdnych. Silnik oczywiście jest czterosuwowy. Oczywiście o czym nie możemy zapomnieć, o czym zapomniałem wspomnieć, jak byliśmy przy przodzie. Wersje R przede wszystkim mają A B S-a. Bym zapomniał o najważniejszej rzeczy, dla której też wiele osób wybiera wersję R, czyli A B S-em, czyli odpowiadając najprościej. Wersje zwykłe ponoć wychodziły w wersje z A B S-em. Tylko sam producent dokładnie tego nie podaje, tylko ponoć to były wersje już przy wypuście ostatnim, bo ten model miał swoje lata świetności od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dwunastego. Są modele jeszcze rocznikowo dwa tysiące trzynasty, ale to już jakieś ostatnie zjeżdżające z linii produkcyjnej. Będąc z tyłu, rzuca nam się cały układ wydechowy Akrapowicza oryginalny, który mam tutaj u siebie. Jest on poprowadzony od kolektorów aż do tyłu. Po drodze e, oczywiście spotykamy ekologię, tak zwaną strumienicę, zwał jak zwał, czyli rzecz regulowana manetką gazu. Im mocniej odkręcamy manetkę, tym bardziej się otwiera, tym jest głośniejszy. W środku mamy gdzieś w tym miejscu właśnie tą przepustnicę. Pytanie, które może na pewno paść, ile decybeli? Nie mam pojęcia. Ja już go zakupiłem z takim wydechem. Oczywiście fajny dodatek, uchwyt karbonowy.
Ja go zakupiłem z tym wydechem, więc tylko tak naprawdę kwestię mojego mechanika było poprawienie go, bo niestety osoba, która go montowała wcześniej, troszkę niechlubnie go zamontowała. Nie za ładnie, troszeczkę pokrzywiła go, był naprostowany, mm, robiony tak jak sztuka nakazała. Będąc z tyłu, kolejną dużą wręcz, yy, różnicą, którą ma Z siedemset pięćdziesiąt R, a nie ma Z siedemset pięćdziesiąt, jest tylny wahacz, który jest zaciągnięty żywcem z modelu Z tysiąc. Jest zdecydowanie większy, masywniejszy i też się troszkę, nie będę ukrywał, nadziałem przy zakupie stojaków motocyklowych, bo zakupione stojaki były pod model Z siedemset pięćdziesiąt, gdzie był pod inny rozstaw, pod inny w ogóle gabaryt. Musiałem troszkę nawiercać, modyfikować te, e, stojaki, co finalnie się udało. Tak podsumowując te wszystkie aspekty, więcej może zamieszczę też, e, informacji w op-, opisie filmu, by też nie przedłużając, nie zanudzając was, bo wiem, jak ja sam szukałem motocykla, aż tak dokładnie się nie zagłębiałem w aspekty techniczne, tylko niestety też zawsze gdzieś tam patrzę oczami finalnie. Tak podsumowując tak naprawdę, model Z siedemset pięćdziesiąt R to sportowa wersja z Greda Z siedemset pięćdziesiąt tak naprawdę, wyróżniająca się przede wszystkim zaawansowanymi komponentami zawieszenia hamulców oraz agresywnym designem, czyli przede wszystkim też ta lampa z przodu, bo od samego przodu już bardzo się, że tak powiem, brutalnie rzuca ten motocykl w oczy. No oczywiście też malowaniem podwójnym, wersją A B S. A teraz zapraszam Was na odpalenie motocykla, żebyście usłyszeli, jak działa. Przejedziemy się, pokażę Wam z dwóch perspektyw też nagranie, warunki jezdne. I jeśli się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, komentarz, subskrypcji. Mam nadzieję, że do usłyszenia niebawem.